Elo. Dzisiaj nietypowy film, bo jest to specjal z okazji stu subów. Dzięki wszystkim za wasze wyświetlenia, lajki, komentarze. No i co? Chciałem z tej okazji właśnie zrobić konkurs dla was o dziesięć ka. No i jedyne, co musicie zrobić, to sub, like, komentarz pod tym filmem, byle jaki. No i wejście na mojego Discorda i dać reakcję pod yy, wiadomością na kanale konkursy. Ogólnie na tym Discordzie będziecie mogli y, z- dawać różne pomysły na film lub wziąć udział y, w różnych projektach moich na YouTubie. Tam będę szukał ludzi do pomocy i tak dalej. Także jeżeli chcecie złapać y, dobry kontakt ze mną albo tam pograć, porozmawiać, no to chętnie zapraszam. No i co, dzięki wszystkim za wasze y, wyświetlenia, lajki, suby, no i co? Nara i powodzenia. Elo, chciałbym ogłosić wam, że zakładam organizację Rolling sixty Scripts i właśnie szukam ludzi, które mają fajne furki, żeby zachęcić ludzi do dołączenia do tej organizacji. Tematyka tej organizacji głównie tyczy się prawdziwej organizacji przestępczej, która działa na terenie y, całych Stanów Zjednoczonych, głównie Los Angeles. Myślę, że to jest coś nowego na serwerze, bo mało organizacji ma jakąś tematykę, w ogóle jakąś historię, coś w tym stylu w ogóle. Także na pewno będziemy uczestniczyć y, na różnych akcjach D M, różnych sesji zdjęciowe te będziemy mieć w planach, no i różne eventy, zloty, konwoje. Że jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam cię do mojego Discorda, który znajduje się w opisie. Tam w wyznaczonym kanale tekstowym możesz napisać y, swoje podanie o byciu w tej organizacji na starcie. Także y, to by było na tyle. Nara.